Witamy w Al-Mazra. Eksplorujcie, zbierajcie dane i łupy, żeby otrzymywać nowe misje.
To idzie.
Co, kontrakt i... A nie, ile mamy siana w ogóle?
Spodziewajcie się walki z siłami wroga.
Może na B S P... Ja mam B S P K chyba jeszcze. Zaraz zobaczymy.
Idziemy na sklep.
Ja mam B S P K, to możemy...
購入ス テーションがあった。
Możemy wziąć auto i B S P K. Ja B S P K odpalę. Auto? A, to boty.
Cześć.
Idziemy na sklep.
Idziemy na sklep, no.
Ja tylko mam dwie płytki.
Ja też, ale uważaj, bo tam mogą być ten. Uważaj, bo... <laughs> O tym. <laughs>
Ultra jeden, zdeponujcie kasę w tajnej skrytce, żeby skrócić czas odnowy broni.
Tam są goście na pewno.
No mówię wam, bierzemy auto i ja B S P K odpalam. Tylko tamtego może nie bierzmy, bo ono granatami ode mnie dostało.
No i ktoś snajpił? Ktoś snajpił? Nie, to ty.
To ja, to ja.
Teraz trzeba.
Jest to auto jakieś? No tutaj nie ma. Hmm.
<clears throat> Uwaga, bo tutaj dwanaście.
Kupisz jakieś płytki jeszcze?
Dobra.
Bo ja nie wiem, jakim cudem siana nie mam.
Nie masz już?
Czekajcie chwilę, samo, samo animację wam dam.
Oh yeah. Masz te płytki czy nie? Nie masz?
No nie mam!
Tak, damy mu płytki.
Dobra.
Starczy ci?
Starczy, starczy.
Ile masz?
dwanaście. Co, auto i B S P, albo łódkę nawet możemy wziąć, a B S P puszczę i dojazd robimy komuś.
No.
Tą łódką pod auto podpłyniemy.
Eee, złe. Dlaczego to mnie...
Do, dobry pomysł.
To, dlaczego ja myślę, że teraz zginiemy?
Dobry pomysł. Pakuj się do, te, do tej łódki.
Kładź się, ja to leżę. Mm.
Na statku będą, za tym. Ale tu możemy wy wyskoczyć.
Tu możemy wyskoczyć, nie? No właśnie. Tam nie. Ja już wyszłem, ja wyszedłem.
Ja palę B S P K.
Ole.
No pusto, statek pusty.
No tam za chwilę nas snajpami
Są dwóch. Jeszcze raz.
Tu.
Tu jest,
Tu.
jak pusty.
tu jest jeden.
O. Trzech, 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 trzech jest.
Ta, ta.
Trzech.
Tylko on wygląda tak by na dachu był, ale nie widzę go.
Ja wchodzę na ten.
Tu jest trzech.
Wchodzę tu na wieżyczkę.
O, strzelają.
Szczał był, szczał był jakiś gdzieś, coś, nie wiem.
To boty.
O. Jak chuj.
On był w tym budynku.
Ta, to boty pizgają.
Nie widzę go. Ale on musi lecieć tam do tych na pewno. On to jest na pewno team. Chyba że strzelają do niego.
Ja go nie widzę nawet.
Tak o. <coughs> Ty mówisz, że w tym budynku jest?
Auto. W aucie.
Tutaj?
W...
No to był, pokazywało tak, nie? Chyba że le leciał. Widziałem tam tych.
Tam.
Tak, koło wieży są.
Jeden jest na wieży.
Ale wszyscy czy tylko...
Dostał po... Na wieży.
Ta, na wieży jest.
移動する。
Tam jest.
To jest snajpa, jak ktoś chce jakaś.
Nie chcemy.
Jest tam koleś, czy nie?
Ta, w, w oknie.
Gdzie na jakiej wieży, kurwa?
No tam. W oknie jest.
Na wieży.
A na tej! W oknie. No, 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 widzę, widzę.
I tam jest drugi chyba.
Jeden był pod.
Ta, już uciekł.
A, tam jest, no.
Tu. Czemu ja nie mogę zaznaczyć tego?
O! A to są ten.
Powalony, jeden powalony.
Ta.
Dobra, nie wiem, nie wiem gdzie on jest, więc nie pikuję jak na razie. Tu gdzieś jest.
Auto, auto?
Nie wiem, nie wiem gdzie on jest zabić.
Zesko- zeskoczył na dół.
Bierzemy a... Aha, bo wy już dojechaliście?
Nie, nie, nie.
Uciekł.
Tam jest za tym budynkiem, za tym budynkiem jest. Ja go widzę tam, tam. Tam jest, w tym miejscu.
Ale tu jeszcze skądś do mnie pizgał.
Ruszam tutaj. Ultra jeden, nadciągają wrogie posiłki.
Dobra, ja tam...
By trzeba do nich podejść, wiesz, bo tak to z daleka to jest, wiesz.
Piz... Pizgnął do mnie.
To, gdzie?
Auto jakieś? Czy to... To nie jest...
Patrzą tu. Uwaga.
Ta.
Uwaga, uwaga.
Tam. Ja musiałem zajść.
No, uważaj, uważaj tam.
Bo mi jebnął mnie i musiałem zajść.
Jednego zjechałem.
Nice.
Jest tam. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Tu.
Jadę z powrotem. Pod, po, podniósł się, podniósł, z drugiej strony podniósł się.
Widzicie go czy nie? Tego.
Tu jest.
Rozjechałem.
Ultra jeden, zabójstwo potwierdzone. Bezpieczeństwo eliminacji prowadzą
Jeszcze jeden.
Głowa.
punktu gończego.
Ja zabiłem kolejnego, ja, ja jeszcze, ja jednego zabiłem.
Jest tu jeden.
Ultra jeden, w okolicy rośnie aktywność wroga. Bądźcie czujni.
Leży.
Nice. Wszyscy?
Ultra jeden, pobliski
Nie wiem.
Wszyscy chyba.
operator wzywa wsparcie medyczne.
Raz, dwóch.
Ja jednego zabiłem, tu leży drugi, a trzeci gdzie jest?
Ultra jeden, w pobliżu
Tu jest
Aha, tu jest
znajduje się
jeden.
trzeci, dobra.
operator. Wzywa pomoc medyczną.
O, i tam jest drugi, tam jest trzeci.
No. Mam kamizelkę medyczną. I duże, duże plecaki mają.
sześćdziesiąt.
Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
Czy potrzebuję amunicję?
Nie, nie.
Nie, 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 bo wziąłem
Nie.
Ale ja potrzebuję.
ten. Ja już chyba maksa mam. No.
Jupi, jupi. Ten nic, nic nie miał zbytnio. A snajper miał? O.
Tak.
Ten tą snajper jemu. <clears throat>
Ten miał jakąś dobrą.
M C P R to dobre jest, ale... A ten co tu miał ciekawego?
Ej, tu, tu jest maska ta lepsza. Jak ktoś potrzebuje.
Jaka maska?
No ta...
Kto strzela jeszcze? Nie wiem skąd.
Yy...
Słyszycie?
Wzmocniona, a ja mam. To jest tlenowa.
Słyszycie czy nie?
Patrzymy, no.
No pizga ktoś, wiem. Ale to snajper jakiś musi być.
Ta. Ale nie wiem skąd. Nie mam żadnego pojęcia.
Trzeba się porozglądać.
Z góry? A nie, czekaj. Stąd gdzieś. Ta, ta strona coś mi się pokazało. Że z tej dostałem.
Tu jest. O, tu gdzieś, tu gdzieś.
No strzały to latają między nami, ale skąd dokładnie to nie mam żadnego pojęcia.
Coś musi być zajebiste przybliżenie.
Stamtąd. Gdzieś.
Ta, dostałem. Widzicie czy nie?
No nie wiem, coś tam widzę. Nie widzę gdzie, wiesz?
A on z góry nie pizga gdzieś? On z górki chyba.
Raczej nie, bo przed chwilą mnie widział cały czas.
Nie wiem. Ale... Nie, nie, nie.
Ultra jeden, sojusznik padł.
A, z górki, z górki, no.
Jesteście pod ostrzałem.
To mnie podniesie.
Ja już idę.
No tak jak kto tam przyjdzie.
No ja już jestem obok.
Przecież to jest...
Ultra jeden, nadciągają wrogie posiłki.
Tylko uważaj, bo on tam patrzy.
No to tu pod ten dawaj.
Nie, nie, bo jak przejdę, tu jak się położysz, to się nie będzie widział. Tam jest na górce, wiesz?
Te. Ja go może zobaczę jakoś. Ty, no ja go nie widzę nawet.
Ale, ale bez tego ma pewnie.
O, tam gdzieś, tam. Ale go nie widzę, bo tam są kurwa krzoki, wiesz? Ale czekaj.
Ja na ślepo ładuję.
On bez lupy strzela.
Tam gdzieś. Tu gdzieś. Nie tu! Tu jest z lupą!
Nie. Ja go nie widzę, ty.
Tu!
Gdzie ty go widzisz?
No tu! Nie, nie mogę tego zaznaczyć. No tam! Nie mogę zaznaczyć nawet.
Ach, tam?
Ta.
Tak.
Ultra jeden, sojusznik padł.
O, ale dostałem bombę.
Jesteście pod ostrzałem.
Jest ich dwóch.
No, jest ich dwóch i to.
Dobra, spadamy chyba stąd, nie? Bo nie mamy z nimi szans za dużych.
Na dużym dystansie? Nie, ale...
Na bliski.
Leci!
Gdzie leci?
No nie wiem, leciał gdzieś.
A.
Tu pewnie.
No.
A drugi dalej tam jest.
Dobra. To tego jednego jak zleciał sobie, to teraz tylko uważaj, żebyśmy nie dostali.
To teraz go fajnie by było piznąć, nie?
No. E, on strzela do nas, ale wiesz.
Dostał.
Powalony. Jeden, jeden leży.
Ten do góry.
Macie go?
敵がいる。
Ten do góry dostał? A ten gdzie jest?
Nie, ja tego z, z dołu zabiłem.
Ultra jeden. Pobliski operator wzywa wsparcie medyczne.
Ten z dołu leży.
Ten? A widzę go teraz, go...
Tak.
Nie, nie widzę go, tego chuja.
Powaliłem na górze.
No nie ma płytek, nie miał, bo ja go ściągłem.
A, widzę go, tak, go widzę, ty.
Ej, dobra, nie, nie wiem co, czym dostałem, ale dostałem jakoś ładnie.
I tu bazuka, z bazuki tu strzela jeden.
Granatem jakimś.
Tylko nie wiem, czy to jest bot, czy kto to jest.
Aha. Nie wiem, nie wiem. Ten z góry zaraz się podniesie znowu. Jak już się nie podniósł.
A ten tu nie żyje, tak?
Ten nie żyje, no. Dobra, bazuka leży. Auto!
Czemu jak oni...
Ta?
Auto, auto!
Je, jedzie po ciebie.
敵の攻撃を受けてる。
Dostał? Obity, ale... Piedala. Nie, ej! Zostawił auto, ty.
Auto zostawił. Dobra.
No. Jest tam. Ja go widzę tam.
Nie wiem, ktoś jeszcze pizga do mnie.
Uważajcie, uważajcie, ja tu idę sobie, tam pilnujcie.
A to bot. Nie! Albo ziomek, albo bot. Tam. To ziomek.
Jedzie dalej? Jedzie dalej.
Znowu jedzie.
Wykrywamy wzmożoną aktywność w sektorze. Ostrożnie!
No to bot, dobra. B S P by się przydał strasznie. Siana nie mamy, dobra.
No.
Stoi.
<clears throat> Co stoi?
奴らの車を排 除 した。
Dobra, to jest bez sensu, za chwilę będziemy musieli uciekać stąd.
Ktoś tu jest w budynku. Nie wiem kto.
W budynku?
Idę do was, idę do was, bo tak to jest niebezpieczne.
No, boty, boty.
Te.
Ale on wysiadł tu niedaleko, koło sklepu.
Ja na górę tu wchodzę.
Jeśli wiecie, gdzie jest sklep.
移 動する。
Tam są.
No już lecimy.
Gdzie są? Z tyłu są? Nie.
Tam, tam gdzie pokazałem.
Aha, tam są.
A to bot.
Tylko uważajcie, żeby...
Ja na górę się spakowałem i z góry będę ich pizgał.
Ej, płytki sobie załaduj, gościu, płytki. Masz płytki? Gdzie ty masz? Gdzie ty miałeś? Mówisz?
Już teraz nie wiem, oni tu gdzieś są.
O, to takie wiesz. Szukanie po, pojedynczo będą nas ściągać.
Auto! Tu jest dwóch!
Co jest?
Powaliłem jednego.
Gdzie to jest?
Tu!
Tutaj, dobra. To parę metrów. Kurwa, właśnie ty.
No nie zabiję go. Ale upo jestem.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj.
Nie widzę ich.
No już jeden padł, a drugi uciekł.
Co jedzie?
No to on! Za autem jest.
Ta, wiem.
Leży, leży.
Ultra jeden, nadciągają wrogie posiłki.
Leży, leży.
Ładuję w to auto. Niech to auto wybuchnie.
A to co to przyjechało?
Tu jest!
Gdzie jest?
Ultra jeden, uwaga, zastrzelanie do operatorów grozi list gończy.
Dobra, nice. Ja już lecę.
Trzech? Trzech czy nie? Trzech, nie?
Tak, trzech, trzech, trzech. Nice.
Ultra jeden, w pobliżu znajduje się operator.
Co macie fajnego?
Wzywa pomoc medyczną.
Nieśmiertelniki mają, ej.
Bierzemy?
A jak?
Przejęliście nieśmiertelnik. Tylko ostrożnie, będzie was teraz namierzał oddział wroga. Ultra jeden, ostrożnie.
Bazukę.
Dzięki temu nieśmiertelnikowi wrogowie znają waszą pozycję. Spodziewajcie się ich.
Oj, dobra, ci co mieli za snajpy, to ja nie, nie pytam w ogóle.
Jakie mieli?
Kamizelki.
Wiktusy mieli.
Ultra jeden, ostrożnie, w okolicy znajduje się łupieżca.
A, no, ale one mają...
Oczy dookoła głowy.
Ej!
Co?
Dawaj tego jeszcze. Łupieżce.
敵の戦闘員をマークする。
Tu jest.
Gdzie?
No pokazałem, no jak mam to zrobić wam?
<laughs> Tam jest?
Narysować jeszcze.
Ultra jeden, wrodzy operatorzy namierzają ten nieśmiertelnik. Oczy otwarte.
<laughs>
Ja te nieśmiertelniki buchnęłem, nie?
ここ に向かう。
Ultra jeden, zacznijcie szukać zaginionych operatorów w okolicy. Ich ostatnie pozycje podano na mapie
A, jest, no.
Coś jedzie?
taktycznej.
<coughs>
A.
To ja jadę.
Idą. Z powrotem wychodzą. Jest tu.
Jest. Jest, jest.
Nie żyje. Dostał heada.
Ultra jeden, łupieżca zabity w akcji.
Jest to heada?
Zabezpieczcie broń i sprzęt, jeśli ich potrzebujecie.
O. Ktoś mi tu snajpił, czy mi się wydawało?
To ja. Co to jest za,
Czaszkę nikt nie chce?
Ja, ja wezmę.
co to jest za plecak ulepszony? A plecak łupieżcy, to nie.
Ja sobie B S P.
Aktywować to B S P?
<coughs> Ej, tamte snajperki, tam, tamte snajpy zostały, czy nie?
No i tak nie mogę podnieść.
Czy już gdzieś gdzieś?
Strzela ktoś.
Rośnie aktywność, miejcie oczy szeroko otwarte.
セムテックスを投げる。奴らに狙われてる。
Płytki.
No płytki, płytki.
A walę cofkę, bo jedno.
Ej, tam...
Ja cofam, cofam, bo ja wolę tamten pistolet jeden.
Auto? Tutaj jedziesz ty?
To ja, to ja.
Hmm. Co to jest? Nic nie ma?
Nie ma, nie wszystkie spróbuj.
Ej, ten na górze jeszcze padł.
<clears throat> A, ten na górze jeszcze.
Kto to strzelił?
Nie wiem.
Jedzie, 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 coś jedzie, coś jedzie, coś. Wyszli z auta. Tu gdzieś są.
Gdzie?
Tu jest auto nowe.
Tam to co mówisz?
Ta. To co zaznaczyłem, to jest inne auto zupełnie.
No, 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 no. Nie widać nic?
Ale nie wiem, gdzie oni puścili to auto, bo gdzieś wcześniej wysiedli.
Na pewno.
Chociaż mogli nawet z góry je puścić, nie?
Ale... No mogli, mogli.
Nie wiem.
Tu dowódca. Wiatr przybiera na sile. Dotrzeć do punktu ewakuacji, nim promieniowanie się rozniesie.
Ja tu rzuciłem.
Ej.
Masz.
Te snajperki żeście, żeście wzięli od nich, czy nie?
Tak. A chcesz
Co?
Nie,
jakąś?
O.
Chcesz jakąś?
ja nie wziąłem.
Nie, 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 już mam, dobra.
Dobra.
Mam.
Co, ja odlatujemy, czy co?
To gdzie lecimy teraz?
No mi się wydaje, nie? Bo to jest tutaj za dużo sprzętu, co? Czy nie?
Tego z góry jeszcze byśmy mogli zlutować, siadajcie.
I nieśmiertelniki dwa. To idziemy, chodź.
Ale to jest koło.
No to pakuj się.
Czekaj.
No.
Koło zrobiłeś?
Co?
Nie.
Wy wejdziecie kiedyś, czy co?
Czekaj, koła naprawię.
Nie zrobię. Dobra, już. Go. <clears throat>
Ultra jeden, uwaga, zagrożenie jest wysokie w tym sektorze.
Ja mam B S P, jakby co.
No to możesz w sumie palić to B S P, nie?
No nie wiem, byśmy lepiej zostawili, jak będziemy wychodzić. Tu jest linka, nie?
No.
Dawaj na linkę. Gdzie ona kurwa jest? Tam jest.
No tu jest.
<clears throat>
Wiesz, jak ktoś tu strzela?
Boty.
Ultra jeden, ostrożnie. Dzięki temu nieśmiertelnikowi wrogowie znają waszą pozycję. Spodziewajcie się ich.
Co to ma?
A, a to jest lepsza snajpa, czy dobra jest ta snajpa?
A, to jest to. No dobra jest też.
To ja ją wezmę.
Co to? Weź mi gościu tam nie.
O Jezu, <laughs> no jest dobra.
Koleś, koleś! Trzech kolesi!
Gdzie? Na wyjściu? No to śmigamy.
移 動
A, widzę, widzę.
Tam jest jeszcze jeden. Tu jest jeszcze jeden.
ここに向かう。
My po płytkach. Tu jest następny, tu jest następny, tutaj, gdzieś tutaj.
Tak, tu.
Leży. No tu są, ale nie, nie widzę.
Tam jest, tam jest, tam.
W plecy dostałem jakąś bombę. Ej, nie wiem, skąd nawet.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście
Z góry!
Ziomki, góra jeszcze.
セムテックスを投げる。
Pamiętaj, że B S P K macie, nie?
Pobliski operator wzywa wsparcie
Wiem, wiem.
To możecie to odpalić.
medyczne.
Tam ci odlecą.
To co, chuj z nimi tam.
Ganza tu na tych.
Ty, gościu, gościu!
Ultra jeden, w okolicy aktywność wroga.
Uważajcie, uważajcie.
Bądźcie czujni.
Kurwa, jeszcze.
W pobliżu znajduje się operator. Wzywa pomoc medyczną.
Palę tego B S P K, bo...
Polowanie, polowanie na
Dobra, dawaj B S P.
Auto jedzie.
nas.
Uważajcie, tu jeszcze dwóch idą.
Ziomek tu jakiś idzie.
Jest dwóch.
Ultra jeden, uwaga na ciągłe promieniowanie.
Jeden leży. Plecy mamy, plecy mamy, plecy mamy.
Ultra jeden, zabijanie operatorów znaczy nagrodę za wasze głowy.
Jeszcze jeden jest.
Góra.
Leżę.
Ja się podnoszę. Ja się podnoszę.
Tu już więcej, kurwa.
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem. Ultra jeden, sojusznik padł.
To są boty.
Jesteście pod ostrzałem.
Aha, to są te boty. Dobra, ja się podnoszę. Ale tam jeszcze gracze idą.
Ja już... Ja nie mam jak.
Możemy spadać. Spadamy stąd, czy co robimy?
Idziemy w chuj stąd. Idziemy, idziemy.
Ej, ja nie mam jak!
Idziemy w chuj.
Słuchacie mnie czy nie?
Ultra jeden, sojusznik padł.
Nie
Jesteście pod
A, ty już poleciałeś.
słuchacie.
ostrzałem.
Ja...
Nie słuchacie mnie nic.
Ja na dole jest.
A, nikt nie ma selfa?
Nikt nie ma selfa.
No, zajebiście.
Ej. O, fuck. Żyje ktoś?
Nie.
No nikt nie ma selfa.
<laughs> Ale ładne. No to jest niemożliwe. Ja dlaczego?
Ej,
Patrzycie na mnie, czy nie?
No.
No niestety.
Ja idę teraz. Może mi się spadochron otworzy?
I to skocz.
Nie przeżył, zobacz.
Otworzył?
Ultra jeden, prawie udało wam się zaliczyć serię.
No to jest hit.
Spróbujcie ponownie i uważajcie na siebie.
<laughs> To jest hit.
Mogliśmy te, te B S P ki palić od razu, to byśmy wiedzieli, że oni są.
Ale tam za dużo ich było, tam się wszyscy zlecieli z całej mapy chyba.